Nie, poniedziałek, Kamil, ja jedyne co robię, rozkładamy koc i leżymy na plaży cały dzień. Nie, Serio.
Dobra.
I kąpiemy się. No.
Tylko jeżeli będzie troszkę cieplej.
Wszyscy chyba wiedzą, że opera w Sydney jest w Sydney. Mało osób jednak wie, że Sydney nie jest stolicą Australii. Czego jeszcze nie wiemy o Sydney, a co powinniśmy wiedzieć? To okaże się dzisiaj. Kochana, przeprowadzam się tutaj, zostaję. Ta Australia jest taka zimna.
26 stopni? Czy ma tu ktoś do sprzedania kurtkę?
Zwiedzanie Sydney rozpoczynamy od dwóch najpopularniejszych atrakcji. Opery w Sydney i Harbour Bridge.
Ale gigant, yeah. W Pułtusku cieszyliśmy się z kładki. W Sydney
Z Harbour Bridge.
na trochę większą skalę to zrobili.
A można było dołożyć pieniążków i mieć taki most.
A można było, a Unia Europejska chciała dać.
Mądry Polak po szkole. Żarty na bok. Opowiedzcie lepiej, dlaczego ten most taki ważny. On przez bardzo długi czas był symbolem Sydney. Niestety, albo stety, później utracił swój status na rzecz opery w Sydney. Zwany potocznie przez Australijczyków wieszakiem na płaszcze, Harbour Bridge. To jeden z najdłuższych jednoprzęsłowych mostów świata. A łączy on północną i południową część miasta, uniezależniając tym samym Australijczyków od przeprawy promowej. A jeżeli będziecie w pobliżu Harbour Bridge, warto też wpaść do The Rocks. Najstarsze miejsce nie tylko Sydney, ale również Australii. To ich tak zwana starówka, po naszemu starówka. Tego budynku chyba nie muszę Wam przedstawiać. Jest jednym z najpopularniejszych budowli na świecie i numerem jeden, jeżeli chodzi o Sydney. To tutaj jest mnóstwo turystów, jeszcze więcej kafejek i jeszcze więcej wydanych pieniędzy. Swoim kształtem miał przypominać żagle, które cumują w Sydney. Widok jest nieziemski, zarówno rankiem, popołudniem, jak i wieczorem. Nic tylko się delektować.
Po ostrym zwiedzaniu przyszedł czas na odrobinę relaksu. A jak wiadomo, plaże w Australii zachęcają i do smashingu, i do surfingu. I w tym celu odwiedziliśmy jedną z najsłynniejszych plaż w Australii, a przynajmniej w Sydney, Manly Beach.
No to co? Zaraz będzie surfowane.
Tak, na razie jest strasznie zimno.
<laughs> Ale są zapaleńcy.
Ale dla nich to jest za słaba fala jednak. Zobacz, siedzą wszyscy.
Tak. Oni mówią, co to jest? Posiedzę sobie. W takiej fali.
Mimo niesprzyjającej pogody, wypadało wejść do wody. Nie ma krabu, nie ma krabu. Nie wszyscy jednak mieli tyle odwagi. Na plaży jesteś nawet stóp nie umoczysz? Kamil nie chce umoczyć nawet stóp w wodzie. Uwaga!
Ej.
Obiecaliśmy sobie, że na plażę jeszcze wrócimy. A w międzyczasie wyruszyliśmy nieopodal Sydney, do jednego z najpiękniejszych miejsc, jakie udało nam się w życiu odwiedzić. Góry Błękitne. Dlaczego jeszcze warto odwiedzić Sydney? Mianowicie dlatego, że znajduje się niedaleko Gór Błękitnych. Wystarczy wsiąść w pociąg i za 100 kilometrów jesteśmy na miejscu. Miejsce jest naprawdę niesamowite. Mimo iż tutaj, w centralnym punkcie dla wszystkich turystów, jest bardzo dużo ludzi, wystarczy trochę zboczyć ze szlaku, przejść schodkami i naprawdę możemy oddać się naturze. A natura jest tu wyczuwalna wszędzie. Od odgłosów, które mogliście słyszeć w tle nagrania, do błękitu, który rozpościera się nad tym miejscem. Góry Błękitne zawdzięczają bowiem swoją nazwę olejkom eterycznym wydzielanym przez liście eukaliptusów porastające tutejsze zbocza. Może nie są tak wysokie jak Tatry, bo mają tylko 4 jedynki, czyli najwyższy szczyt ma 1111 metrów nad poziomem morza, ale widoki są naprawdę nieziemskie. Zakochałam się w Sydney. Zakochałam się w miejscach, atmosferze, uśmiechniętych, choć zabieganych ludziach. No ale każda wakacyjna miłość musi się kiedyś skończyć. Ja mam tylko nadzieję, że do Sydney jeszcze kiedyś wrócę.